Hej! W tym filmie chciałbym zaprezentować działające sposoby na zdobycie kodu paysafecard całkowicie za darmo. Jeszcze przed filmem chciałbym zaprosić Cię do konkursu, w którym do wygrania jest 100 zł w postaci kodu paysafecard. Link do konkursu znajdziesz w opisie filmu lub w przypiętym komentarzu. Zatem zapraszam do kliknięcia w link w opisie i przejście do konkursu. Dobrze, a teraz przejdźmy do sposobów na zgarnięcie sobie za darmo kodu paysafecard. Pierwszym sposobem, który chcę Ci przedstawić, to serwis ySense, dawniej ClixSense. Na rynku funkcjonuje już od 2007 roku. Strona posiada ponad 6,5 miliona użytkowników na całym świecie. Łączna kwota zarobiona przez osoby zarejestrowane w ySense sięga 28 milionów dolarów, co jest bezpośrednim wyznacznikiem możliwości, jakie oferuje program. Okej, a więc jak zarabiać w ySense? Opcji jest naprawdę sporo. Na przykład możemy wykonywać surveys, czyli płatne ankiety. Przeciętna stawka za jedną ankietę wynosi około 85 centów aż do 2,5 dolara. Offers, czyli kompletowanie ofert, a więc granie w gry, ściąganie aplikacji, oglądanie filmików, etc. Tasks to kompletowanie zadań. Za jedno zadanie można otrzymywać od 1 centa do nawet 70. Dodatkową zachętą jest bonus w postaci 5 dolarów za każde 50 dolarów skompletowanych w zadaniach. Serwis jest wart uwagi. Link do niego znajdziesz w opisie filmu. Ankiety, które wypełniamy w ramach współpracy z ySense, nie wymagają wiedzy specjalistycznej, a co za tym idzie, zarabiać w ten sposób może każdy. Dodatkowo warto wspomnieć, że nie są one ograniczone obszarowo, dlatego ankietę wypełnisz bez względu na miejsce zamieszkania. Przed rozpoczęciem wypełniania należy dokładnie wypełnić profil użytkownika. Dzięki temu otrzymasz maksymalną ilość arkuszy dostępnych dla Twojej lokalizacji i powiększysz swój portfel. Wypłacać możemy m.in. do ładowania PayPal, za które możemy kupić sobie kodzik paysafecard. Kolejny sposób, jaki chciałbym Ci przedstawić, to serwis cashisback.pl. Jest to serwis typu PTC. Programy PTC, czyli Paid to Click, polegają na tym, że użytkownik może zarobić, jeśli kliknie w reklamę lub link sponsorowany. Zarabianie polega tutaj na tym, że użytkownik rejestruje się w serwisie PTC, a następnie dostaje reklamy do klikania. I właściwie tyle całej filozofii. Roboty może na minutę dziennie, bo tyle mniej więcej zajmuje odczytanie poczty e-mail i kliknięcie w reklamę. Brzmi więc fantastycznie. Problemem są jednak zarobki uzyskiwane z takich programów. Większość serwisów PTC płaci jedynie od grosza do maksymalnie kilku groszy za kliknięcie w reklamę. Potrzeba kliknąć kilkaset lub nawet kilka tysięcy reklam, żeby zebrać jakąś sensowną kwotę. Dodatkowo większość tego typu serwisów wprowadziło wysoką minimalną kwotę wypłaty, a to oznacza, że nie wypłacisz pieniędzy, dopóki nie uzbierasz na swoim koncie kilkuset złotych. Na zarobienie takiej kwoty często potrzeba kilku miesięcy, a nawet roku, co jest mocno demotywujące dla takiego użytkownika. Dlatego polecam cashisback.pl. Przede wszystkim serwis oferuje dużo lepsze stawki, a to dlatego, że właściciele oddają użytkownikom nawet 60% wpływów, jakie otrzymują od reklamodawców. To sprawia, że do kieszeni użytkownika trafia od 30 groszy do nawet złoty 80 za każde kliknięcie w reklamę. To są stawki kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt razy większe niż oferuje konkurencja. Za kliknięcie w reklamę przewidziane są punkty aktywności. Zdobywając je, przechodzisz na kolejne poziomy, levele. Wyższy poziom oznacza wyższą prowizję, tak zwany cashback. Warto jest więc być aktywnym użytkownikiem, bo twoje zarobki mogą Znacząco wzrosnąć. A jeśli dodamy do tego jeszcze bardzo niski próg wypłaty, bo wynoszący zaledwie 20 zł, to mamy przepis na idealny serwis PTC. Cashisback.pl nie wprowadza także żadnych ograniczeń ilościowych, jeśli chodzi o wypłaty zgromadzonych środków. Jak tylko zarobisz 20 zł, możesz je od razu wypłacić. Co więcej, nie jest też pobierana żadna prowizja od wypłaty, a wypłaty są realizowane przelewem bankowym. Wystarczy podać numer konta bankowego. W serwisach PTC najważniejsza jest jednak ich wiarygodność. Często zdarza się, że właściciele takich serwisów oszukują swoich użytkowników. Cashisback.pl postawił mocno na transparentność danych. Logując się do swojego konta użytkownika, sprawdzisz m.in. kiedy i jakie reklamy były wysłane do ciebie oraz jakie były stawki za kliknięcie. Masz podgląd na pełne statystyki swojej aktywności, widzisz zarobione przez ciebie kwoty oraz śledzisz postępy w programie partnerskim cashisback.pl. Myślę, że warto dać szansę programowi Cash is Back. To zdecydowanie świeże spojrzenie na programy PTC. Ostatnim sposobem, który chciałbym Ci dzisiaj zaprezentować, jest aplikacja WoW App. Apka WoW App to internetowy komunikator podobny do Skype, Vibera, WhatsApp itd. Założyciele wprowadzili jednak coś nowego. Firma oddaje 70% wpływów z reklam, które są wyświetlane wewnątrz aplikacji. W ten sposób uczestnicy biorą udział w branżach mobilnej reklamy, która jest warta 135 miliardów dolarów rocznie oraz międzynarodowych połączeń telefonicznych, która jest warta ponad 5 miliardów dolarów rocznie. Stając się użytkownikiem WoW App, możesz polecać następnych użytkowników i otrzymywać dochody z reklamy, jakie oni oglądają, aż do 8. poziomu poleceń, w głąb tak zwanego networku. Dochody z reklam są wypłacane codziennie, a z rozmów i zakupów wirtualnych numerów telefonu natychmiast. Propozycja wydaje się naprawdę warta uwagi, zwłaszcza że aplikacja jest całkiem darmowa. Można czatować, dzwonić pomiędzy telefonami z zainstalowaną apką za darmo i zarabiać. Apka dalej się rozwija. Ostatnio dodali zarabianie z blokady smartfona i to całkiem fajne. Kilka wyświetleń daje po kilkanaście wow coinsów, czyli centów, oraz program partnerski wielu sklepów. Polecam sposób, ponieważ możesz zarobić całkowicie za darmo, wykonując rzecz, którą zwykle robisz normalnie, czyli komunikowanie się z innymi. Mam nadzieję, że zaprezentowane sposoby pomogły Ci w zarobieniu w darmowy sposób na kod paysafecard. Wszystkie linki znajdziesz w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Jeżeli masz jakieś pytania, pisz, odpowiem. Cześć!